Może kojarzysz markę Vizir, jest to marka zajmująca się proszkami do prania. Dodatkowo może słyszałeś o marce Deft, jest to marka też proszków do prania, płynów do prania, tylko że dla dzieci. Co łączy te dwie marki? Otóż są one z jednej stajni, stajni Procter & Gamble. I można by było na pierwszy rzut oka pomyśleć, że przecież Vizir i Deft będą się zwalczać, jeżeli chodzi o konkurowanie, o klienta. Klienta w segmencie właśnie proszków do prania. Jest jednak zupełnie inaczej. Inny klient będzie chciał Vizir, inny klient będzie chciał markę Deft. Takim Vizirem zajmą się na przykład rodziny, które mają dzieci powyżej 5 roku życia, a Deft będzie zdecydowanie dla matek, które dopiero co tego swojego bąbelka urodziły. A ta koncepcja, o której teraz mówię, czyli dwie różne marki do dwóch różnych grup docelowych, nie byłaby możliwa, gdyby nie pomoc tak zwanego brand managera. I początkowo fabrykanci myśleli o sobie jako o zwykłych producentach danych rzeczy. Jednak stopniowo zaczęli określać się inaczej, bowiem nie chodziło już tylko o dostarczanie produktów na rynek, ale o zbudowanie marki, która zaspokajałaby potrzeby klientów. Rewolucja nie dokonała się z dnia na dzień, ale po raz pierwszy zasady zostały zawarte w słynnej już do dziś notatce służbowej napisanej w 1931 roku poprzedniego wieku przez Neila McElroya, 27-letniego kierownika średniego szczebla w Procter & Gamble. Ten absolwent Harvardu pracował przy reklamie dla marki mydła Cambay. Czuł się zirytowany tym, że jego mydło musiało konkurować nie tylko z produktami Levera i Palmolive, ale także z mydłem Ivory, które również wychodziło ze stajni Procter & Gamble. Uważał, że każda marka powinna być kierowana do innego segmentu rynku konsumenckiego i prowadzona przez oddzielnego brand managera wspieranego przez specjalny zespół pracowników. W notce podkreślił też, co dziś jest standardową praktyką, wagę prowadzenia badań, szkoleń i oceniania działań marketingowych. Zaproponowane przez niego zmiany zostały z entuzjazmem przyjęte w Procter & Gamble. Po pierwsze, oznaczały przeprowadzenie restrukturyzacji i skoncentrowanie się na pojedynczych produktach, a nie na takich działach jak sprzedaż czy finanse. A ponieważ każda marka miała stać się prawie oddzielną firmą, w której decyzje podejmowali kierownicy marki, a nie przedsiębiorstwa, szybko przełożyło się to na decentralizację i przyspieszyło procesy decyzyjne. Nic więcej. A pomysł Procter & Gamble, żeby zorganizować firmę wokół poszczególnych marek, które się skupiały na tą całą korporację, stał się tak dobry, że znalazł wielu naśladowców i dziś nadal obowiązuje w korporacjach oferujących towary konsumpcyjne na świecie. W rzeczywistości zarządzanie marką jako strategia biznesowa jest być może najważniejszą innowacją w marketingu XX wieku. Jeśli chodzi o McElroya, został on potem dyrektorem generalnym Procter & Gamble i co ciekawe, wszyscy kolejni dyrektorzy generalni tej firmy byli wcześniej kierownikami właśnie tej marki. Innym przykładem tego typu zabiegów jest na przykład Nestle albo Unilever, to są ci od Persila. A tak samo ty możesz zostać swoim własnym brand managerem i tworzyć swój brand w internecie na jak sprzedawać swoją wiedzę.pl, gdzie znajdziesz darmowe, godzinne prawie nagranie o tym, co zrobić, co jest najważniejsze w działaniu w internecie, więc zajrzyj śmiało, link w profilu, znaczy w opisie, na dole. Do jutra.